Dobra, mam... Okej. Pierwsza rzecz, którą musisz zrobić, dać lajka, dać suba.
Ty znowu tak, znowu.
<laughs> Znowu, znowu ten Bóg mnie opętał. Nie wiem, co się dzieje, stary. Bo...
Widziałeś, co tam jest?
Nie.
No to zobacz.
Dziewica!
No.
Ach, to...
Otwórz ją.
To, to już nie będzie żelazna.
Nie będzie dziewicą.
O nie!
<laughs>
O, za głęboko włożyłem klucz.
Ach.
Wyjeżdżaj mi stąd.
Ale wiesz co? Olej ją.
Wyjeżdżaj. <laughs> Olejem jaszczurowęża?
Zobacz, co z... Ona się z... Co z nią jest? Możesz ją wsadzić jej w plecy?
Nie chcę!
Ale dziwne, że się nie odpaliła.
Dlaczego miała się odpalić?
No nie wiem, no wydaje mi się, że powinna się automatycznie odpalić jak...
A oni powinni na mnie zeskoczyć, nie?
Mhm.
O nie, co tu się <laughs> stało? A nie, oni... A, teraz się odpalili.
O, odpaliła się.
A, to mi te, oni mnie tak w konia zrobili.
Tak, oszukali cię, banda złodziei.
Co za cwaniaki. Sio mi stąd.
Wiesz co? Zobacz, czy tu coś na... O, tu coś na górze jeszcze jest. Czyli po to my musieliśmy otworzyć ją, żeby to zdobyć.
Żeby to zdobyć.
Medalion z...
Medalion z bursztynem szkarłatnym.
To jest ten medalion, który używaliśmy na początku gry, który zwiększa nam H P. Ale nie potrzebujemy go, bo mamy teraz inne.
No, super. Dokładnie.
Pytanie, czy tą dziewicę chcesz ją rozjechać, czy...
Nie potrzebuję. Stary, jak będziemy mieć za dużo nam H P, to będzie dachem.
Dachem.
<laughs> Dachem, jak będzie mam H P.
Yy, yy, ewentualnie...
Zeskoczę na nią i tak tylko... Wow, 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 nie!
Ja cię!
Nie porywaj mnie!
Dobra, uciekaj, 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 uciekaj.
Nie porywaj mnie!
Nie tu. Yy, ta, a, a, idź na dół.
Nie tu, tam!
Idź na dół. Zobaczmy, co tu jest.
Tam. Tu jest przeciwnik z włócznią.
Z pochodnią włócznią.
Aaaa! O!
Uciekałeś wokół i tak cię trafił, no sprytnie.
<laughs> Nie wiem, stary, czym jest pochodna włóczni.
Po, po...
Byłem słaby z, z matematyki.
Pochodnie.
Pochodnia włóczni.
Pochodnie wylicz.
<laughs> Wylicz pochodnię włóczni.
Głównym wejściem.
Siozem skrzyniami.
Głównym wejściem.
Skrzynię im poniszczę, żeby nie mogły.
Nic z nich nie leci jak coś, pamiętaj.
Dalej?
Wow, tu jakiś gigant stoi. Widzisz go?
Znaczy... <laughs> No, ciężko byłoby go nie widzieć.
Wsa- wsadź mu w plecy katanę.
O.
Nie ma nogi. On nie żyje.
Skąd wiesz, tak się nazywa? Skąd wiesz, że to był nie ma nogi?
Nie ma nogi, no bo miał taką tabliczkę z napisem, nie ma nogi. Co to za...
Była... Wow, wow, wow.
Wow, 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 stary, uciekaj!
Była, była kiedyś taka gra, na którą się bardzo jaraliśmy.
Potę, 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 potę!
Oj, ty mendo. E, nazywała się właśnie Mabinogi.
O!
I to był taki R P G, w którym można było dużo robić. Coś jak w sumie teraz Black Desert.
Mhm.
E, łoż ty!
Psy, psy, uciekaj.
Łoż ty! Psy mi stąd! E, można było bardzo dużo robić.
Potę.
Trochę jak Des- e, Black Desert teraz. Tak mi się wydaje, bo tam też może jakieś tam...
Black Desert teraz, a nie Black Desert Online?
Tak, tak. E, to jest D L C.
<laughs> Okej.
W D L C nie grałeś.
Okay. Po, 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 podepnij sobie światło.
E, po, po, po to jest ten prequel. <laughs> Pre, pre, pre.
Pry, pry, pry.
Pre, pre, pre. Taka od odpowiedź z, po z porodówki.
Jako taka.
Pre, pre, pre.
Yy, <laughs> a, ty śmieszku.
Skoczyć na to stary dupą?
Na kogo?
Na to.
Nie, na co? Na ten stożek? Nie da się.
A, nie dało się.
A nagle i Ej, ale co tu jest?
<laughs> I nie ma stożka.
Tam się da wejść?
Tu?
No.
Nie da się chyba.
No wejdź, no zobacz.
<laughs> Na bank coś mi wskoczy za plecy.
No jak się nie da? Coś tu leży. Nic nie skoczy.
Co tu się dzieje?
Pieczęć złotego drzewa. Wow, ciekawe. E, dobra.
Co to daje?
Eee, nie wiem.
Pieczęć. Coś tu będzie?
Czekaj, my stąd... No nie, chyba to było, tu był ten gigant, a tu jest jakieś przejście, zobacz jeszcze.
Aha. O, to znowu ten sam gościu.
Tam jest jakiś pies w drzwiach, w przejściu. Wal go od tyłu. Ale długo się zbierał z tym uderzeniem.
Haha! <laughs> On się też długo zbiorł, że najpierw mnie oszczekać chciał.
Eee, czy, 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 czy.
Mu się ostrzegawcze szczeknięcia walnąć zanim...
Nie rozpędzaj się tak szybko, bo patrz. Tam nie doskoczymy.
Nie?
Nie, musiałbyś się rozebrać.
Na koniu?
<laughs> Nie możesz tu na koniu jeździć.
No.
Tam się doskoczy tylko jak jesteś lekki.
Okej.
Nie możesz tam wejść. Nie, nie, nie ryzykuj!
No jak nie, stary? Lecimy.
No nie wiem.
Tam?
No.
Tak? Skacze się A.
Tak, ale nie dasz rady.
<laughs> Okej.
To da, zagwarantuję ci, że nie dasz rady.
Para pa. Taranta. O, można było przejść po tym.
<laughs> Mówiłem, że nie dasz rady.
Jestem goły i uwięziony przy lawie.
Jesteś goła, bo jest cieplutko.
I co teraz?
No nic, idź tam.
Ej, to dobrze ta nasza postać wygląda.
Musisz iść tędy.
Stary, ale muszą mi stopy piec.
No dlatego załóż, ubierz się.
Okej.
Załóż, ubierz się.
Chociaż buty.
Pamiętasz, co my mieliśmy na sobie?
Tak, no, <laughs> tak, mieliśmy to, to, to i to.
No nie!
<laughs> Tu mieliśmy hełm na pewno taki.
No tak.
Ty myślisz, my cał... O, to <laughs> nie, to nie, to jest fu. Możemy zmienić coś.
Ale żeby było, wiesz, bo tamto...
Nowy design.
No okej.
I tak nas wszystko, stary, na trzy strzały ściąga. Tarata.
To już chyba kiedyś miałeś założone, no ale nieważne.
Możliwe.
Yy, dobra.
A, dzbańce!
Słoiki! Uciekaj!
One eksplodujące dzbańce?
No, nie widzisz, że, że się na nim ogień taki pojawił i eksplodował.
Stary, no zau... No dobra, nie zauważyłem.
Tam jest wielki słój. Słojownik wielki.
I myślisz, że on też wybucha?
No nie wiem.
Jak się bawi słoik przy nim?
<laughs> Driftuje. Driftujący słoik. Widziałeś kiedyś coś takiego, chłopie?
No nie.
No właśnie.
Driftujących nie widziałem. Widziałem zaciśnięte, nie do otwarcia.
Tarcza dymu? No wal słoja, no.
Czemu? Przecież on sobie chilluje, stary.
A bij go!
On sobie chilluje.
Wal go na ryj, no.
Małe słojątko się przy nim bawi.
Bij go!
Pewnie jak słojątko zabije, to... Nie, on też na kozaku.
Bij go! Pięknie. I wal go dalej, do końca.
Łoż ty.
Pięknie.
O, fu. Są najob- najobrzydliwiej ginący przeciwnicy.
Pieróg z surowym mięsem i odłamek...
Sam jesteś.
<laughs> Skakuj tam na środek.
<laughs> Stary, no ale ja nie mam już nawet many. Nie mam, nie mam nic.
Money, money, money.
Nie mam many.
<laughs> Skakuj tam. Są małe słoiki, uważaj.
O. Ups.
Ten wybucha, bo jest żółty, ma siarkę na górze chyba, widzisz?
Ups. Okej.
<laughs> Nie wiedzą, że tam byłem.
No ładnie to rozegrałeś.
Żółty, żółty ma siarkę.
O, idź tu.
Tu?
Nie, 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 no górą, no.
Tu może też coś być.
No co?
Na bank jest coś ukryte, stary.
Ta, twoja stara.
O, widzisz?
Co?
A nie, stąd przyszliśmy. <laughs>
Myślałem, że swoją starą zobaczyłem, tak mówię, twoja stara, ty o, widzisz?
Tak. Mama?
<laughs> No chłopie, nie turlaj się, bo to jeszcze wolniej robisz.
No.
Jak chcesz ska skakać, on jest ledwo żywy, stary.
Gdzie on się skrada? O.
Dobij go, żeby nie cierpiał, pięknie.
<laughs> Biedny.
<laughs> Na górę.
Okej. I teraz już tędy, po lewo.
No, no, no.
Tu. Oj, pięknie.
Na dach. Dachem!
Dachem, da...
No ja pierniczę!
Fuck! Ale przynajmniej nie do lawy.
Miałeś jedno zadanie, stary.
No właśnie nie, stary, trzeba sprint i, i jump. To są dwa zadania.
Jesus.
O, pięknie. Jesus miał jedno.
Zadanie?
No, zginąć za nasze grzechy.
Jakie?
No nie! <laughs>
Zaraz wyjdę z siebie.
A, zaraz ja zginę.
Wyjdę z siebie i nie wrócę, stary. Wyjdę z siebie i nie wrócę, przysięgam, nie? Ah.
Okej, teraz do trzech razy sztuka.
No ta.
Teraz rozbieg porządny.
Już to widzę.
Fokus na dachem. O!
O, wow, brawo, naprawdę.
Pięknie. Jak do, do trzech razy sztuka.
No, pięknie, to naprawdę należą się brawa. Poczekaj, bo znowu gdzieś spadniesz.
No tam teraz.
A tam, na dole, co jest?
Dachem.
Nie przejdziesz tamtędy.
Uuu. Tu?
Chyba za daleko, na pewno nie.
Nie, tu nie doskoczymy.
No to musisz iść tu.
Nie, nie, nie. Tu.
Yy, tak.
E, przeskoczę chyba stąd wolę.
Ale go oszukałeś.
<laughs> Toreador. Ups. Ups. Ups.
Ugh, nie tak, skacz B.
Nie.
W sensie tym takim odwróć się tyłem. Poczekaj.
A, a, aha, tyłem.
Odwróć. O, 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 o.
E, nie, nie, nie.
<laughs> Lecz się, nie masz poty?
Nie mam poty.
A.
Uff, okej, dobra. Do...
I znowu sekwencja ta sama do przejścia. Ja pierdzielę.
Spoko, stary, to jest easy, easy, easy. Teraz już, teraz już jestem masterem tego.
Ta, easy, easy. Easy, easy. No, jesteś na hita, stary.
Ja się uczę jak A I, stary, iteracjami.
Pokonaj najpierw tego go gościa, bo on cię rzuci i będzie dup.
Nie, co ja zro-, co się stało?
<laughs> No nie mogę!
Złapało mi skok, stary.
Nie, złapałem.
Nie, czekaj, tyłem, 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 skaczę.
siedemdziesiąt siedem tysięcy dusz, bye bye. Nie masz poty.
Y, mikstura many.
Ja nawet nie chcę wracać po to, więc kontynuuj.
<laughs> To teraz ty.
Kontynuuj padem, nie, kontynuuj.
No nie, nie, w sensie nie trzeba wracać po to, trudno.
siedemdziesiąt siedem tysięcy dusz.
No cóż.
To jest level. Prawie. Ja pierdzielę.
No właśnie, prawie.
Ja schodzę po to, mam w nosie, stary, to.
Tak? Uuu, okej.
Nie wiem, jak tam mam dojść.
No w dół.
No w dół, no w dół.
Dachem.
Dachem.
I tu możesz chyba odbić nawet w dół.
Odbić tak zaraz mogę.
Uuu, tędy możesz zejść.
Za wysoko.
Ty, to czemu ja tędy wszedłem, jak tu się... Ha.
Aha.
Nie wiem. Nie wiem, gdzie poszliśmy.
Wow, wow, wow! Przestań! Przestań dwóch! Co jest?
O, stary, wzięli się na dwa baty.
Oho.
Będzie D P zaraz.
O kurka.
<laughs>
Czekaj.
O.
Uciekaj przed nimi.
Nie wiem gdzie.
Są dwa ogromne jaszczurowęże.
O. Ty tu, tu wtedy skakałeś, nie?
Ty tu, tu, tak. U, możesz przejść tędy.
Nie mogę.
Po cynglu.
Po czym?
Po cynglu.
Nie da się po tym przejść, stary.
Da się po cynglu przejść.
Co to mnie zaatakuje?
Tędy.
Pies! Nie da się po tym przejść.
Tu.
Widzisz? On tylko tak się ześlizguje.
Ha. Jestem prawie już przekonany, że szedłem po cynglu.
Patrz. O man!
Wow! Nice, pięknie.
Do końca nie wierzę, że to się uda, nie? Że jestem na tyle...
I nie musiałeś się rozbierać.
<laughs> No, nie musiałem. A już to zrobiłem, ale nie w grze.
Może właśnie o to chodziło, że <laughs> właśnie, że się nie w grze miałem rozebrać.
<laughs> No właśnie.
<laughs> Żeby była mniejsza oporność przy palcu.
Gdzie jest dusza nasza?
Tam głęboko.
Dalej?
Tak.
Wow, postać tam się coś. Czekaj, czyli ja muszę tam zejść tak czy siak, czy ona będzie na górze?
No. Chyba że... Chyba, na górze.
Jest!
Dobrze. Dobrze, dobrze.
Nie. Widziałem ją tu.
Co? A, to jest na dole. Tam.
Gdzie?
<laughs> Tam, pod tobą idealnie.
Widzisz ją?
No, tam.
Oż kurde.
Dobrze jest. Pięknie. I na chill. <laughs> Kroczek po kroczku. Masz man, masz H P, miksturek tyle, że luźno. Pięknie, odzyskałeś wszystko.
Oj. Oj.
Lecz się, lecz się.
Leczę się, leczę się.
Pięknie. No i tak się gra. W tej małej wsi.
Tak jest. Tylko teraz, żebym <laughs> znowu nie popełnił tego błędu, który popełniłeś.
Co jest teraz jakieś triki jeszcze robi? Nie, przechwalanki jakieś.
Panika! Panika mnie jakaś załapała, wiesz, nie wiedziałem, co się dzieje.
Musisz jeszcze z backflipem tam wskoczyć.
Okej.
Ty jesteś mistrz pla- platformówek. Aż cię klepnął w tyłek, stary.
No, <laughs> tak, a masz, dobry jesteś. <laughs>
<laughs> Splaszk. Czy oni, stary, gównem w ciebie rzucają?
Nie dałem się zatruć. Nie, trucizną jakąś. W sumie może być to zatrute gówno, nie?
Widzisz, skąd oni to wyciągają?
No.
Podbiegają i...
Czekaj, bo ja teraz jestem trochę pogubiony. Tutaj?
Jesteś zmatowiony.
Nie, to nie tu chyba, tu się nie da wejść.
Nie, raczej nie.
Um.
To właśnie o tym mówiłem, że jakby tu nie za bardzo... A.
Aha, bo ty tutaj po tych schodkach chciałeś iść.
Tak, tak. Czyli to tyle.
A nie.
Czyli to zwiedzone.
Bo tak, tak, trochę tak, trochę nie. Bo my teraz jesteśmy tutaj na... Co za ziomo!
Uuu, uuu, uuu.
Ja nie spodziewałem się, że on mi tak wyskoczy, ty go pokonałeś już, nie?
Tak.
Wtedy i, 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 i dobra, to my lecimy w takim razie, tą część mamy za sobą zaliczoną.
Aha.
Yy, dobra, no to pięknie, coś mnie goni?
Nie, tak.
Goni mnie ten frajer!
<laughs> A tu jeszcze wążoludy.
Tu jest łaska gdzieś, nie? On tu chyba nie był.
E, nie.
Nie było tu łaski? Tu jest gdzieś łaska na bank.
Właśnie wydaje mi się...
Na banku gdzieś jest łaska, tylko jej nie podnieśliśmy, stary.
Tak?
W sensie tu dalej jest łaska, no musi być. Bo daleko dawno nie było.
U, może tu, w dół.
No, jedyna droga. Co to za... Co to za... Co to? Co?
O, no.
Nie, tak, już sobie to wyobrażałem.
Złapała cię.
Ja pierdzielę, odgryzł mi kawałek głowy i wyssał ze mnie, zrobił sobie ze mnie szejka.
Mhm.
Ale, ale już jest bliżej łaska niż dalej.
Slurpee. <laughs>
I, i no wiesz, o co chodzi.
Tak. Czyli teraz muszę wybiec tu i w prawo. Nie, w lewo.
Tak, nie.
Nie?
Czekaj, tak, nie, tutaj musisz iść.
Nie.
Ej, bo my w prawo nie, w lewo nie poszliśmy.
Tędy? Tutaj, okej.
No tak, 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 tylko cały czas prosto do końca.
I ty wtedy...
Biegnij, biegnij, biegnij.
Aha, i tam będą drzwi.
Brama, most w sensie, musisz przez most.
Brama most, okej.
Przez... Uważaj, dziewica!
O, bo nadchodzi Fica.
Nie, błagam, tylko nie... Nie zgiń, nie zgiń, stary.
Uważaj, dziewica, bo nadchodzi Fica.
Tu coś leży, tu coś leży. Podnieś to, podnieś to, podnieś to. Pies to gryzie, pies to gryzie.
A!
Stary, nie bij go! Goni cię dziewica!
A!
No nie podniosłeś tego w końcu, no.
A, goni mnie dziewica.
Żelazna.
Żelazna.
Biegnij tam.
No przecież widzę, gdzie mam biec.
No to czemu się patrzysz?
Tu.
Nie!
Nie, tu. Tam.
No tak.
Okej, i poszedłeś w lewo. Nie, schodami w górę przez drzwi.
Eee, co? Dół w górę wschody.
Tu, tutaj. I w prawo.
Prosto.
A, prosto.
Prosto, prosto, prosto.
Jakim cudem my tu nie weszliśmy wcześniej?
No nie wiem, jakim cudem.
No i...
Uważaj, bo znowu cię zrobi z ciebie jogurcik sobie.
Noż ty, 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 ty.
A.
Sio mi stąd.
Pięknie.
Nie dwa razy na nas takie triki.
Oh.
Chyba nie tak się mówi.
Włącz tę latarnię, bo gówno widać.
O, dobra. O mój Boże, więcej gówna.
Uważaj, uważaj, bo on ci będzie atakował.
Oszty.
Oj, nie.
Ach, na dwa strzały ze zwykłego oszcza.
Dobrze. Leży, leży, tu jeden, tu drugi. Uważaj! Oj, oj, oj. Bo znowu zrobi sobie z ciebie jogurcik, wsadzi słomkę i wypije.
Aha! Aha! O, wow, wow!
Oj, znowu.
I to jeszcze nie z tej przyjemnej strony. Fu!
Nie, nie padłeś.
Oni mnie nie gryzą, tylko oni we mnie wrzygują.
Ale fart.
Ale to ma wielki pysk.
Stary, H P se ulecz.
Fu. No już. Bum.
Lekki stresik czułem. Czarny pieróg! Co ty podniosłeś?
O nie. Czarny pieróg. Nie jadłeś?
Nigdy.
To jest to, co one mają na głowie.
O kurde, to jest po prostu, może one są...
Czekaj, na bank może stary założyć tego czarnego pieroga.
No pewnie, że można...
<laughs> Czarny pieróg.
Ale po co? Nic tam no to nie daje, a tam to daje nam inta. No właśnie. Dobra, i teraz tak.
To nam daje obywatelstwo. <laughs> Czarne pierog.
Eee, bij go. Będzie krzyczał na ciebie.
Nie krzycz na mnie. Wow, ściąłem go.
Tam jest ten pieróg.
Okej. Więcej nikogo nie ma.
Tu jest jakieś przejście.
Otworzę drzwi.
Otwórz drzwi.
Tam jest łaska. Może najpierw łaskę ma.
Na pewno, bo było, było widać te złoty taki, złotą poświatę.
Mhm. Poświatę.
O, pięknie się rozumiemy.
Dotknij łaskę.
Level, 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 level.
Tak, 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 tak. Tym razem tak. I chciałem sprawdzić, czy wytrzymałość podbija...
Tak, możesz.
Podbija, stary.
Co?
Odporności. Nie. Nie, nie odbija.
No piętnaście, mi się wydaje, że wytrzymałość piętnaście jest odpowiednia.
Krzepa, skupienie, wigor.
Jakby, jakby chyba nie ma na razie, nie, ja bym wszedł w witalność, bo zobacz, my padamy na, czasem tak na, na chwilę, na chwilę.
Aha. Tak sprawdzam, co tu jeszcze.
Ja bym szedł witalność minimum na czterdzieści w tym momencie.
O, siła podbija nam od, od, te odporności.
No podbija, podbija.
A my si... Mamy zręczność, inteligencja do tego, to może siłę?
Siłę mamy nie. A nie chcemy witalności dobić do, do czterdziestu, a potem, żeby mieć tego H P trochę więcej.
No dobra, dobra. Deal, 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 deal. Ma sens, ma sens. Ma sens.
Ma sens. Dobra, i teraz tak, otwórz bramę.
I tędy. Otwieram drzwi.
Gdzie my to mamy?
Bramę otworzę.
Bo jest mi po drodze.
Powiem witaj potworze.
Czekaj. I co my, gdzie my teraz jesteśmy?
O, i schodki do kopnięcia?
Byś tylko chciał kopać schodki.
No. I to drabina w dodatku, nie schodki.
No właśnie.
Tu jeszcze coś było.
No tu jest jakby ciąg dalszy. O, wężojaszczur.
Ściągnij stąd. Jaszczurko niewdzięczna. Kolejny trup. Same trupy.
Wielki wybuchowy bełt.
<laughs>
Po solidnym melanżu, nie?
Ej, stary, słyszałem, że w U S A, tam jak teraz zalegalizowali e, M J, to że ludzie srogo przedawkowują i tak, nie mam pojęcia, może mają jakieś dziwne odmiany, ale że przychodzą ludzie z przypadłością, która się nazywa wśród lekarzy scromiting.
No. Da się to przedawkować? Jak? Nie.
I to jest vomiting i jeszcze naraz screaming, bo to jest takie bolesne wymiotowanie. Stary, i przychodzą ludzie i <laughs>
Boże. Ja. Grubo.
Bo jest masakra. Ja na początku jak to słyszałem, myślałem, że nie, bek jak ktoś kręci, ale później coraz częściej, coraz częściej słyszałem potwierdzenia tego, że faktycznie ludzie <laughs> przychodzą i <laughs> jak w filmach komediowych, jak w strasznym filmie.
Tu coś było podnieść?
<laughs> Kojarzysz tą scenę, jak oni przyszli egzorcyzmy robić na tej babeczce.
Coś kojarzę, no.
<laughs> Tak ludzie w szpitalach robią. Przez M J.
O, to ma bicza, bicza ma.
Wow, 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 wow.
Ma bicz. Podnieś potkę, w sensie.
No.
I teraz czekaj, poczekaj, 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 poczekaj.
Uuu, okej, tu nie wchodzę, no.
Mamy dwie drogi, jeżeli dobrze widzę.
Nie, ja nie widzę, <laughs> ja widzę jedno, no.
To jest jedna, a tu jest druga. Ta jest na dół, ta jest na górę.
A.
Idź na dół najpierw.
Y, ta jest na dół.
Mhm.
Skąd wiesz, że to jest na... Aha, bo się podno...
No bo widzę, gdzie jest waga, przeciwwaga.
Okej, okej, okej. Waga przeciwwaga.
W sumie to było na tyle chyba niewysoko, że... A tu będzie walka.
Tak?
Tak mi się coś kojarzy.
Uuu.
Masz, no idź.
To nie, nie, to tą walkę zrobimy chyba... A, bo dobra, teraz.
To jest kolejny potwór, którego kojarzyć będziesz. Weź se, przywołaj ducha.
O, stożek.
Ten stożek jest do niczego.
A myślałem, że jest do...
Siadania?
<laughs> Tak. Do dosiadu. Do trenowania dosiadu.
I dosiad.
Siadasz, zaciskasz <laughs> i, i próbujesz podnieść.
O, znowu te...
<laughs> Mówiłem, że go będziesz kojarzył.
Naprawdę? Prawda? I to jeszcze nie jest ten, to jest jako wielki przeciwnik.
Aha, wielki przeciwnik, a my mini boss. Mini boss.
No to super.
Ej, uważaj! Bo mini boss cię pokona.
To fajnie, fajnie, że jest taki świat ogromny i że są tacy, tacy zróżnicowani przeciwnicy. Mega super.
Masz rację, jest fajnie. Poczekaj, poczekaj, patrz.
Fajnie, że tak... Zaraz później będziemy, stary, walczyć z jakimś bossem, a to będzie taki przeciwnik jak na samym <laughs> początku gry.
Mhm.
Zwykły piechur. Zabił mi łzę. Ona tak się po prostu wydarła.
Jeszcze nie. Wydarła się.
Ile on ma?
Bij brzuch, nie głowę. On ma dużo H P właśnie, to jest przeklęty przeciwnik.
Ale czemu on ma więcej...
Potę!
On ma więcej H P, stary, niż, niż boss.
No bo to jest inna lokacja, tu już jest trudniej. A my tam byliśmy dużo wcześniej, tak?
A.
Więc...
No dobra, będę go ciurkał po ogonie.
Nie w lawę, nie wchodź w lawę. Nie wiem, czy on ma hitboxy na ogonie w ogóle.
Co za irytujący śmieciu.
Ale łza się rzuciła na niego, nie?
No.
I poświęcenie w ogóle.
Wow, wow, wow.
Co za wiraże robi jakieś. O, krwawienie idealnie siadło.
Pięknie. Sio.
O, serce smoka.
O, pięknie. Ki kinowe, kinowe takie ujęcie rozcięcia ryja.
No, takie, że nie było wiadomo, co się dzieje. Pięknie. No dobra, to możemy lecieć.
Zniknął.
Możemy kontynuować. A tu jest jakieś przejście? What? A nie, to jest...
W tą dziurę? Nie, nie, to jest skrót. Nie. Tego ślimaka nie kojarzę.
Co, co jest po lewej stronie?
No stamtąd przyszliśmy?
Nie wiem.
Tam mamy iść?
Nie wiem.
Da się cofnąć?
Da się.
Nie.
What?
Ugrzęzłem.
Nie no, idź tam.
I jesteśmy chyba z powrotem.
Tak. Nie, czekaj.
E,
Tak. No tak, i teraz na górę idź. Bo my tu tędy szliśmy, tak.
na górę.
I tu była ta winda na dół i na górę.
A, tak, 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 tak. Okej, okej, okej. I my pojechaliśmy na dół.
Na dół.
Okej. Czyli w następnym odcinku wbierzemy na górę.
No, dokładnie, zaczynamy od tego.
No i super. Więc dzięki wielkie, mordeczko, za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli się podobało, to dobrze wiesz, jaki jest deal. E, łapka w górę, nie musisz subskrybować. Jesteśmy dzisiaj hojni.
Wow, nie spodziewałem się tego po tobie.
Tak, nie musisz subskrybować, ale jak zasubskrybujesz, będzie fajniej. <laughs> e, I pff, widzimy się chyba w następnym odcinku. Coś chcesz dodać?
Komentarze jeszcze możecie pisać.
O, tak, byłoby super. Można napisać, jak fenomenalnie wygląda latarnia nad mieczem. Tak jak teraz.
To jest jakiś slang?
Nie, tak jak teraz. Jest latarnia nad mieczem i ten kadrek jest piękny.
Okej. Jesteś piękna jak latarnia nad mieczem.
O, ty też.
<laughs>
E, a chcesz coś jeszcze dodać?
Widzimy się w następnym odcinku.
Bye!